Rodzące się dopiero w bólu państwo Polan od samego początku musiało siłą wywalczyć sobie wolność i niezależność. Rządy Siemomysła, które przypadły na ten burzliwy okres, okazały się nader szczęśliwe. Potomek Piasta nie tylko nie ugiął się przed sąsiednimi plemionami, ale też powiększył swoje terytoria i umocnił swoją władzę. Wróg jednak nie śpi. Podczas gdy armie Wieletów i niemieckiej Marchii Wschodniej szykują się do ofensywy, Siemomysł będzie musiał stawić czoła o wiele potężniejszemu przeciwnikowi, nieuchronnej śmierci, która po ostatniej bitwie okupionej głębokimi ranami puka do jego drzwi. Czy władca złamie dane wcześniej słowo i przekaże tron Mieszkowi? Czy też, jak nakazuje honor, odda go jego bratu, unikając tym samym możliwego rozlewu krwi między rodzeństwem? My, Polacy, lubimy narzekać. To taki nasz sport narodowy, w którym prześcigamy się z podziwu godnym zaangażowaniem. Mieszkam za granicą dobrych kilka lat, a wciąż nie pozbyłem się tej cechy, chociaż jestem jej wyraźnie bardziej świadomy. Lubimy narzekać na wszystko, od pogody po sposób przyrządzania kotleta schabowego. Ziemniaki tuczone, a może całe. A może jakiś degenerat zdecyduje się na pire. Ale wiecie co? Świat nie stoi w miejscu. Wszyscy się zmieniamy i także w Polsce coraz częściej można dostrzec ludzi, którzy pod nasze swojskie strzechy wprowadzają ducha iście zachodniej zaradności i odważnie kroczą w kierunku sukcesu. Ale nie takiego, który na nich czeka. Nie, niektórzy sami go wykuwają w pocie czoła, wiedząc, że nie ma nic za darmo. Na sukces trzeba zapracować. Bez wątpienia Przemysław Świszcz zalicza się właśnie do tego grona, wydając własnym sumptem komiks, do którego nie tylko napisał scenariusz, ale także stworzył rysunki. Komiks Człowieka Orkiestry znalazł się właśnie w moim posiadaniu, to też postanowiłem podzielić się z wami moją opinią na jego temat. Wojciech Birek we wstępie słusznie zauważa, że kultura popularna wciąż głodna jest nowych opowieści z pogranicza fantasy czy historycznego fantasy. I trudno się nie zgodzić z faktem, że historia początków państwa polskiego ma w sobie ową nutę tajemniczości, która przykuwa uwagę i bez wątpienia dysponuje ogromnym potencjałem. Tom o podtytule Dziedzictwo jest więc przede wszystkim obietnicą interesującej podróży, wstępem do czegoś o wiele ciekawszego, zgrabnym zawiązaniem fabuły, które przypomina nieco rozwiązania z początkowych scen znanych kinomaniakom z Gladiatora z Russellem Crowe w roli głównej. Mamy tu scenę batalistyczną, wieczerzę po bitwie i zdradę. Przemysław Świszcz mniej lub bardziej świadomie pozwala sobie na kreatywne zapożyczenie wątków, które są już sprawdzone i które po prostu działają. Potrafi ubrać całość w angażującą historię naszych przodków i dopieszcza to świetnymi rysunkami.
Nie są może idealne, tu i ówdzie jego kresce brakuje konsekwencji i konkretnego stylu, a proporcje bywają zachwiane, ale wciągająca wartka fabuła pomaga przymknąć na to oko. Tła spod ręki Świszcza wychodzą dobrze, a czasami wręcz świetnie, o czym można się przekonać już po lekturze pierwszych stron. W trakcie rozwoju historii autor pozwolił sobie jednak na delikatną zmianę konwencji, przechodząc od stylu malarskiego po odrobinę karykaturalny, co nie zawsze służyło dobrze komiksowi. Mimo to jestem ogromnym optymistą i nie mam obaw co do tego, że kolejny tom będzie już bardziej spójny w warstwie wizualnej. Pewnie się powtórzę, ale nie mogło być inaczej. Bardzo ciężko ocenić dzieło po pierwszym tomie i ferować nad nim wyroki. Jest szereg czynników, które trzeba uwzględnić, by taka ocena była miarodajna. Przede wszystkim mamy do czynienia z dziełem, które bierze się za barki z szalenie ambitnym i niezwykle szerokim tematem. Świszcz wcale nie zamyka sobie żadnych drzwi, tworząc opowieść, która może zawędrować w wielu odmiennych kierunkach i trudno przewidzieć z całą pewnością, jaki ton będzie towarzyszył kolejnej odsłonie. I tu właśnie dotarliśmy do właściwego pytania. Czy po pierwszym tomie będę chciał sięgnąć po drugi? I odpowiedź jest dla mnie oczywista. Tak. Chętnie wzbogacę swoją komiksową półkę o kolejny komiks o Mieszku i wiem, że będę mógł liczyć na wciągającą fabułę, barwnie rozrysowane postaci i graficznie solidną pozycję. Jest to udany debiut, którego nie jeden twórca mógłby mu pozazdrościć. I to by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej filmików o tej tematyce, zostawiajcie łapy w górę i piszcie komentarze. Nowym widzom polecam zasubskrybować kanał i kliknąć dzwona. Ponadto Poważna Strona ma też swój własny portal oraz fanpage na Facebooku, do których linki macie w opisie filmu. Do następnego odcinka. Excelsior!